Hej, witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale i tym razem jest to naprawdę drobny vlog z zawodów, ponieważ nie mam za dużo materiału. Ale niech Was nie zmyli to, że jest drobny, ponieważ były to chyba najlepsze zawody w moim życiu, ponieważ nie spodziewałam się aż takich wyników. I bardzo rzadko zdarzało mi się przygotować konia tak tip-top, a tym razem nie dość, że wyczyściłam jej ładnie nóżki, siodło było czyste, ogłowie było czyste, wszystko było po prostu idealnie. Nawet wyjątkowo uczesałam grzywę i ogon. Wbrew pozorom nie robię tego aż tak często i jak będziecie mieli konia bądź dwa, to zrozumiecie, że grzywa i ogon niekoniecznie są czyszczone codziennie. Nie miał kto mi nagrać filmów, więc macie tak po prostu nagle znikąd, bez rozprężania przejazd. To jest moje P1. Wstępna umowa z moją trenerką już drugi raz jest taka, że P1 jadę tak na ryzyko, a N jadę na spokojnie, żeby zbierać oczka. Tutaj to P1 właśnie przyjechałam nawet nie tak szybko, jakbym potrafiła, a potem byłam zdziwiona, że jednak zajęłam pierwsze miejsce. Ale dlaczego wygrałam, skoro nie jechałam aż tak szybko? Tutaj zrobiłam skrót, którego nikt więcej nie powtórzył, czyli skakałam oksera troszkę na skos, ale nie do końca potrafiłam wyprostować konia i bardzo dobrze mi pasowało, jak na to, że było to dosyć ryzykowne. I nawet jak ryzykowałyśmy, robiąc jakieś gwałtowniejsze zakręty, nawet jak szereg był dosyć ciasny, to mimo wszystko Queen się dopasowała i nie było żadnego problemu. I mimo, że na dziesiątkę najechałam już totalnie na pałę, ponieważ zestresowałam się tym, że było tak dobrze, że teraz już mogę tylko zepsuć, tak mam tak dosyć często, ostatnią przeszkodę postanowiłam zepsuć, <laughs> a mimo wszystko Queen nie zrzuciła, więc bardzo jej za to dziękuję. Później nie mogłam się dogadać z sędzią, który próbował mi wytłumaczyć, gdzie ja mam stanąć. Ja stanęłam na początku w ogóle nie w tą stronę ustawiona. Przepraszałam go jeszcze, że w ogóle nie rozumiem, o co on do mnie mówi. No ale tak to wygląda, jak się miało półroczną przerwę i się nawet nie kojarzy, czy się ustawiać do fotografa, do sędzi, do budki sędziowskiej, czy może tej z opłatami.
Gratulujemy i poprosimy ukłon i rundę honorową. Oczywiście nagrody finansowe zarówno w P, jak i w P1.
No i zmieńcie moje zdanie. Moim zdaniem runda honorowa to są wyścigi i ja się czuję najlepiej, jak po prostu Queen może sobie wtedy trochę dodać i pokazać takiej pełnej okazałości. No i tak w razie czego filmy niestety nie były nagrywane moim telefonem, na przyszłość już będę oddawać swój, a nie polegać na czyimś, ponieważ właśnie Queen w ogóle zmieniła maść, jakość jest taka sprzed 20 lat, no i tak to niestety wygląda.
Przed N-ką właśnie rozmawiałam ze swoją trenerką, że N-kę jedziemy spokojnie, N-kę jedziemy tylko po oczko. Ona mi powiedziała właśnie o tym, że ja jadę po oczko, ja nie jadę, żeby wygrać, a ja jej powiedziałam coś w stylu, a tam głupoty gadasz. <laughs> Oczywiście nie dosłownie, ale powiedziała mi takie, a tam ja nie jadę, żeby wygrać, ja nie wygram. Oczywiście żartowałam, ale potem wygrałam. Trasa była w gruncie rzeczy bardzo podobna i zdecydowałyśmy się na kontynuowanie jazdy ze skrótem, ponieważ po prostu dla Queen byłaby to bardziej podobna intuicyjna trasa bez zmieniania zbyt wielu elementów i uznałam, że nawet po prostu dodaje to trochę pewności, że jedzie tą samą trasę i może nawet nie odczuje tych 5 cm wysokości, ponieważ 5 cm w skali tak wielkiego zwierzęcia to naprawdę nie jest dużo. No i to był kolejny konkurs, gdzie nikt tego skrótu nie powtórzył, czyli skakaliśmy troszkę na skos, ale w gruncie rzeczy udawało się tego konia wyprostować. Troszkę się wypadało dużym łukiem na kolejną przeszkodę, co tutaj trochę było widać, że wyszło dalej, ale naprawdę Queen dawała z siebie wszystko i jedzie po prostu jak koń doświadczony, a przypominam, Queen ma 6 lat. No i znów przeszkoda ta nam wyszła trochę 2 na 10, ale tak poza tym to z tych zawodów jestem totalnie dumna. Nie wszystkie skoki zawsze wychodzą idealnie, a Queen dała z siebie naprawdę 110% no i oddaję tą wygraną tak naprawdę Queen, ponieważ nie wszystkie skoki z mojej strony były idealne. Z tego konia jestem tak dumna i tak dobrze nam się dogaduje, jak na to, że ja ją zrobiłam od tego czterolatka, to mogę też być dumna z siebie poniekąd. Tak czy siak trochę dobrze nam się wylosowało, ponieważ po prostu koń chodzi jak marzenie.
Już mamy wieczory, a Julia zwyciężyła w tym konkursie. Miejsce drugie Wiktor Kubaniec, Blue. Miejsce trzecie.
No i oczywiście niedługo zobaczycie nas w jeszcze wyższych konkursach, ponieważ NK to dla tego konia dopiero rozgrzewka. Przynajmniej takie mam wrażenie. Naprawdę, mimo że nie wygląda aż tak sportowo, że tak powiem, jest taką moją kluską. To jest moją najlepszą kluską, jaką po prostu dosiadałam i koń chodzi jak ideał. Będziemy niedługo jeździć C, jak tylko zdobędę klasę sportową. No a na razie będziemy się zapisywać na NK i N1, by po prostu przeorać jak najwięcej tych N-ek, zdobyć klasę i zobaczymy się niedługo już w 130. Mam nadzieję w tym roku.
Can I be your superhero? Superhero. Superhero. Superhero.